Hej wszystkim, z tej strony Paula.
Hej.
Dzisiaj mam dwie towarzyszki w tym odcinku. Moją przyjaciółkę Olę i koleżankę Zuzię. Przywitać się.
Siema.
Hej.
Dobra, i dzisiaj mamy taką aktualizację na szybko. Będzie ona dosyć krótka też, bo w sumie, no co tam mamy? Jakiś wyścig tylko dla tych takich koni westernowych bardziej, tutaj na ranczu Starshine. I tak, aktualizacji jeszcze nie widziałam na stronie i nie mam wam co przeczytać, najwyżej wam potem dogram to pod koniec. No ale dobra, tutaj mamy właśnie ten wyścig i zobaczymy, co tam można z nim zrobić. Mam nadzieję, że to jest w ogóle jakby już skończone, bo tak w sumie weszłam, nic nie było napisane o tej aktualizacji. Dobra. Uuu. O Boże, muzyka głośna. Dobra, tu.
Wow.
Ale ładne przeszkody.
No.
No to jest taki, coś takiego jakiego jak Working Equestrian. Co nie?
No, taki podobny.
No. Dzisiaj też mam możliwość dla was nagrania tak wcześnie, ponieważ mam lekcje zdalne, a teraz coś powinna mieć biologię. O Jezu, gdzie pojechałam? Powinna mieć biologię, ale tej biologii nie mam.
Gdzie to? Boże.
<laughs> O, no i strąciłam pachołek, super.
Uff. Nie, to koło mi się nie podoba.
Tam teraz? Jeszcze tam, o Boże. <laughs> Niezłe, ale zakręty. Chwila, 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 co? Poczekajcie, czekajcie. To ten koń jest teraz tutaj dostępny do kupna. Co jest? Ej, dziewczyny, ten quarter z apki jest tu dostępny do kupna i jest tańszy! 713 starcoinsów kosztują quartery.
Ile? Ile? 713?
Tak, zobacz. O ja cię!
Aha, nie chcę.
A ja ostatnio kupowałam tego, ale ja chcę tego z apki. Ja go bardzo chciałam, ale mi się nie chciało go trenować przez jakiś tam czas. Dobra, ja wiecie co, ja muszę chyba poczekać na tą aktualizację, jak dodadzą ją na stronę i ja wam przeczytam. Dziewczyny będą miały tam zaraz sprawdzian, więc muszą się rozłączyć.
No.
Jeszcze mam nadzieję, że sobie z nimi ponagrywamy kiedyś jakiś odcinek, jak będzie taka możliwość. Ale wow, kwartery za... I w ogóle co ty tu robisz, koniu?
Dobra, to ja się z wami widzę za chwilę, jak dodadzą tą aktualizację i wam przeczytam i przerobię już chyba sama resztę aktualizacji. Okej, ogólnie to doszła aktualizacja już, mam jakby wszystko rozpisane. I tak, nie ma w sumie jeszcze dużo czego omawiać, ale myślę, że z chęcią zobaczę. Wio Guilmer... Dobra, nie wiem, jak wraca do nas z westernowym wyścigiem dla koni Jorviku. Koni Jorviku, Guillermo coś tam powrócił, coś tam pracuje dla koni Jorviku, ogarniając wspaniałe wyścigi dla różnych ras. Tym razem mamy coś dla wielbicieli Dzikiego Zachodu. Siodłaj konia i ruszaj. Możesz się ścigać na koniu rasy Quarter, American Paint Horse, Baszki Carly, jakiś ten taki koziorożec, ten. I jeszcze ten Halloweenowym koniu. Dobra, jaka jest nagroda? 150 punktów doświadczenia. Jak długo będzie dostępny ten wyścig? 3 tygodnie, okej. Czy ten wyścig ma jakieś specjalne wymagania? Aby dotrzeć do rancza starszej, musisz być graczem Star Rider. Okej, zniżka na konie rasy Quarter oraz Bashkir Carly. Jeśli nie masz żadnego z wyżej wymienionych wierzchowców, przygotowaliśmy dla Ciebie zniżkę. Przez następne 3 tygodnie obniżyliśmy ceny koni rasy Quarter oraz Bashkir Carly. No właśnie to zauważyłam u Quarterów. Koń rasy Quarter zostanie przeceniony o 25%, a Bashkir został przeceniony o 40%. Dobra, i teraz te Quartery 713, a Bashkiry 510 i ja się zastanawiam, czy przypadkiem jakiegoś nie kupić. I teraz tak. Zmiana ceny kuca islandzkiego. Jeśli jeszcze nie wiesz, to obniżyliśmy cenę kuca islandzkiego. Kup go za jedyne 490 Star Coins. Dobra, ja to już dawno widziałam. Ale tu nie widzę, aby gdzieś napisali, że jakby dodali tego kwartera, który jest, no właśnie tam, wiecie, tam stał z tej apki. A tego jednego nie wiem, gdzie podzieli, ale okej. Pojadę jeszcze do Jodłowego Gaju zobaczyć, co tam, no, znowu nie widzę tego, no. Okej, co tam jeszcze mamy? Jakiś filmik tygodnia. W następnym tygodniu mały koń o wielkim sercu otrzyma lepszy wygląd. Dokładnie tak zaktualizowany kuc islandzki już prawie gotowy. Ja się tak jaram tymi końmi. Ja czekałam od bardzo dawna, aż zaktualizują te kuce. Strasznie lubię te konie i no cieszę się, że zostały one zaktualizowane. No i dobra. Tak, 510 kosztują. Ale tutaj tego z apki chyba nie ma.
A to dziwne. A tam akurat dali tego zapki. No nie wiem, ale tu nie ma tego karego. A szkoda, bo może bym kupiła, ale w sumie... O Jezu. A w sumie mam dużo tych, prawie wszystkie. Dobra, jeszcze pojedziemy do Fortu Pinta, może tam, bo ja się zastanawiam, gdzie jest ten jeden quarter, ten jabłkowity. Może nie, może dalej gdzieś te konie do Fortu Pinta, bo zawsze tam dają takie odrzutki. I one tam stoją przez jakiś czas. No nie wiem. Widziałam też ogólnie zapowiedzi już, co będzie w tym miesiącu i się bardzo jaram tą wioską świąteczną. No i co? I nie ma. A, okej. O, tu pozdrawiam też moją koleżankę, baguje się, przyjaciółkę. No nie nagrywa coś ze mną, ale no, bo ona tam sprawdzian pisze czy coś. Dobra, no nie, no nie dodali. Okej, to będzie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, taki dosyć króciutki, ale no cóż, będą też dłuższe do nagrywania. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i pa pa!